Tutaj mamy konkurs, współpraca świetna właśnie ze szkołami. Jedna z najbardziej fantastycznych rzeczy. No, przyjechał do nas Artur Barciś. To też była ciekawa, ciekawa inicjatywa z tego względu, że ja mam nadzieję, no pana wójta nie ma dzisiaj, miał być, że mi wybaczy, on kiedyś też się z tego śmiał. Ja jak pierwszy raz wjechałam do Czerwin, słuchajcie, to tak się rozglądam, mówię, ojej, ranczo. Normalnie mała miejscowość, gdzieś w środku lasu, taka troszeczkę bardziej zamknięta społeczność. Każdy siebie zna. Jak się wchodzi do urzędu, to tam rzadko jest dzień dobry, dzień dobry, raczej wszyscy o cześć, no cześć, tak, wszyscy się znają. No tylko, no, przyznam, postać wójta i plebana u nas zdecydowanie odbiega od schematu, ale w momencie, kiedy zaprosiliśmy pana Artura Barcisia, to był też właśnie pomysł oddolny, wydał mi się niezwykle fantastyczny. Na spotkanie przybyło mnóstwo ludzi, to było około stu ludzi, gdzie no, nie przypominam sobie, żeby gdziekolwiek spotkanie zgromadziło tyle osób w Czerwini.
Jak podaje Wikipedia, Artur Barciś, polski aktor filmowy.
Więc przyjeżdżały osoby też z w ogóle z miejscowości sąsiednich, oddalonych. Fantastyczne, długie spotkanie, bardzo aktywne, więc też ogromnie polecam. Ludzie byli zachwyceni, podchodzili do nas później po, po spotkaniu, że są nam ogromnie wdzięczni, że jakby daliśmy im pewną możliwość. To było też takie mm, połączenie, bo jednocześnie mieliśmy promocję książki na temat Artura Barcisia, ale też ogromną część spotkania poświęcił opowiadaniu po prostu swojej historii, która była niezwykle barwna i zabawna. Więc to był taki troszeczkę pomost między literaturą w ogóle, a, a kulturą, teatrem, filmem. Tutaj przechodzimy do kolejnej inicjatywy. I tu mam dla Państwa taką niespodziankę, dlatego że wzięłam ze sobą dzisiaj taki produkt tego projektu i będę chciała też rozdać Państwu tą broszurę. To jest projekt najbardziej zaskakujący, ponieważ i mówiłam, że w Czerwini się wszyscy znamy, a jednak się okazało, że nie wszyscy, ponieważ któregoś dnia wszedł do nas do biblioteki Jakub, którego widzicie tutaj w okularach, człowiek, którego widzieliśmy po raz pierwszy. I on mówi, że on by chciał złożyć projekt. Ucieszyliśmy się, ale na czym on polega? Gusła, zmory, legendy i inne lokalne opowieści. Jakub sobie, słuchajcie, wymyślił, że on będzie chodził wśród ludzi, będzie z nimi rozmawiał na temat tego, jakie były wierzenia na Kurpiach. I nie mówimy tu o tych związanych z Kościołem, tylko właśnie nawiązujących w ogóle jeszcze do takiej kultury wręcz słowiańskiej. Ile tam było, proszę Państwa, duchów i innych takich rzeczy, to naprawdę niezwykłe. Do czego my, my byliśmy mu potrzebni? Jakub miał zasoby, to znaczy on kręci filmy na co dzień, on Jest grafikiem, ma naprawdę umiejętności, ale nie znał ludzi. A my znaliśmy. Tutaj ja widzę, że moje koleżanki, słuchajcie, przybyły. <laughs> Ja chciałam tylko powiedzieć, nie uwierzycie, że można jechać dzisiaj do Ostrołęki. Są oczywiście, tak jak Kasia tu chwaliła swoich pracowników, ja też nie mogę tutaj milczeć, bo moje dziewczyny to jest w ogóle fundament tej pracy. W tym projekcie ogromną rolę odegrała właśnie Ania Szydlik. I tu ogromne podziękowanie w jej stronę, dlatego że Ania wyrosła w Czarnej, znała wiele ludzi, znała wiele legend i to dzięki niej mogliśmy skontaktować się z, ze starszymi ludźmi, którzy na początku, słuchajcie, nie chcieli mówić. Więc co zrobiliśmy? Zrobiliśmy ognisko. Zrobiliśmy ognisko, były kiełbaski i różne inne umilacze czasu. I się nasi seniorzy otworzyli. Wszystko było kręcone nie tylko przy ognisku, też w terenie. Fantastyczny, fantastyczny film. Cały film, który został nakręcony, słuchajcie, to ma około godziny. Jest dostępny na YouTube. Tutaj ja też bym chciała Państwu rozdać właśnie te broszury. Część tekstu została wydrukowana w formie pisanej. Tutaj znajduje się też kod Q R, który kieruje do strony, gdzie możecie obejrzeć cały film.